Witam wszystkich na moim vlogu. Dzisiaj odcinek, na który część z Was czekała już dość długo, bo zapowiadałem go kilka miesięcy tak naprawdę temu. Ehm, a to odcinek odnośnie tego, ile można zarobić na farmie w Wielkiej Brytanii. Oczywiście zanim cokolwiek powiem, e, trzeba troszeczkę powiedzieć o tej pracy, czyli trzeba powiedzieć, ile godzin pracuję, e, jak to wszystko wygląda, bo często mm, słyszę gdzieś ludzi, którzy mówią o swoich zarobkach, no i później dopytując, ja dopytując ich o to, ile godzin pracują, e, dowiaduję się, że pracują na przykład po dwanaście godzin dziennie. No i to taką pracę stawia w całkowicie innym miejscu, więc e, ja tutaj chciałbym powiedzieć o wszystkim, co chyba powinniście wiedzieć. Część z Was o tym wie, ale, ale e, ja chcę to powiedzieć po prostu wszystko od początku, jak to tutaj wygląda. Więc tydzień pracy to zwykle poniżej czterdziestu godzin, ale my tu przyjmiemy, że jest, że pracuję czterdzieści godzin tygodniowo. I teraz to wygląda mniej więcej tak, że zaczynam pracę o godzinie ósmej rano, no i kończę ją o godzinie szesnastej. Często jest to dość wcześniej, dużo wcześniej, ale no różnie wychodzi. Ale zakładamy, że do szesnastej, że jest to czterdzieści godzin. Do tego dochodzą e, alarmy. Tutaj na farmie, to jest farma kurczaków, o czym trzeba, o czym trzeba zdecydowanie powiedzieć, ale później jeszcze o tym dokładnie wspomnę, o tym, co się tutaj robi. Jest to godzina pracy, godziny, godziny pracy od godziny ósmej do godziny szesnastej. Ja jestem jeszcze dodatkowo na alarmach w każdą środę i czwartek. Jak na czym polegają te alarmy? Jeżeli coś się stanie w kurniku, mamy tam system, który do nas dzwoni, no i po prostu musimy iść i sprawdzić, co się dzieje w tym kurniku. Czasami tych alarmów w ogóle nie ma, tak jak na przykład, jak na przykład ostatnia noc nie było ani jednego alarmu, no a czasami sobie człowiek nie pośpi za dużo. Różnie to bywa. I, i co jeszcze? Trzeba powiedzieć o tym, że co drugi też tydzień jestem takim backupem dla menadżera, czyli gdy menadżer, tutaj jest dwóch menadżerów, oni pracują co drugi weekend, no i ja jakby jestem z jednym z nich do pary. No i po prostu jeżeli on sobie z jakąś awarią nie może poradzić, wtedy wzywa, wzywa mnie po prostu, żeby mu w czymś pomóc. To się zdarza bardzo, ale to bardzo rzadko, no ale gdzieś tam może się zdarzyć, więc muszę mieć to gdzieś tam z tyłu głowy, że nie mogę się, nie wiem, wyjechać sobie na weekend do Polski, czy gdzieś bardzo, bardzo daleko, no bo może się stać taka sytuacja, że akurat będę potrzebny, no i wtedy, mm, wtedy będzie ciężko z tego po prostu wyjść, tak więc staram się być. No i teraz, co na takiej farmie się robi, to też Wam pokazywałem gdzieś w poprzednich odcinkach, no już dosyć dawno, bo kiedyś były też takie odcinki u mnie na vlogu, w których dokładnie pokazywałem, jak wygląda dzień pracy. No ale jest to ogólnie jazda na J C B, jest to serwis pieców, serwis J C B też czasami, no doglądanie tych kurczaków, tak naprawdę kurczaki karmią się i poją się same, no ale czasami sta-, zdarzają się jakieś awarie, trzeba po prostu je rozwiązać, trzeba z-, znaleźć problem, jeżeli na przykład spożycie wody, paszy spada, trzeba iść do takiego kurnika, sprawdzić, co się dzieje.
Dokładnie. E, no i ewentualnie wezwać e, weterynarza. Później oczywiście też gdzieś podać leki, e, przeliczyć, ile tych leków potrzeba, na jaki kurnik i tak dalej, i tak dalej. E, praca jest dość blisko. Tu Wam pokażę, część z Was też wie, <laughs> jak to wygląda, ale część z Was nie wie. E, praca jest tutaj, to jest jeden z kurników. Takich kurników mamy ogólnie osiem. Akurat na tej farmie mamy cztery i na farmie, która jest po drugiej stronie drogi, tam gdzieś, nie wiem, z kilometr stąd, e, też są cztery kurniki. E, w tych kurnikach tutaj jest sto osiemdziesiąt tysięcy kurczaków, około czterdziestu pięciu tysięcy, to, to tam różnie wygląda, ale około czterdziestu pięciu tysięcy kurczaków na taki jeden kurnik, który tutaj widzicie. No i tutaj widzicie kurnik, a tutaj już widzicie mój domek. I tutaj trzeba przejść do kolejnego tematu, czyli e, co dostajemy e, w zamian za pracę na takiej farmie. W moim przypadku to wygląda tak, że ja mieszkam tutaj w domku e, holenderskim, w domku angielskim, jak zwał, tak zwał, w baraku można też powiedzieć, jak, jak chcecie, tak to ubierzcie w słowa. E, tak więc macie w pakiecie domek, e, nie płacicie za żadne rachunki. No dobra, jeden. Za jeden rachunek płacicie i jest to internet. Mógłbym się tutaj podłączyć w sumie do biura, tylko że internet jest tak słaby, że postanowiłem po prostu sobie kupić Starlinka. Starlinka, którego tutaj umiejscowiłem sobie na dachu. To droga, bardzo droga rzecz, ale no działa. Jest dosyć szybki, no i tutaj na tej dziurze, w której mieszkam, e, sprawdza się naprawdę bardzo dobrze. Starlink to koszt siedemdziesięciu pięciu e, funtów miesięcznie. Można byłoby za tą cenę mieć naprawdę dużo lepszy internet, ale z tego powodu, że mieszkamy tutaj, gdzie mieszkamy, zobaczcie, gdzie my mieszkamy, na kompletnym odludziu, e, to jest tak naprawdę jedyna e, droga. Ja już naprawdę próbowałem internetów z różnych miejsc i Starlink to jest no, jedyna opcja dla nas. Tutaj jeszcze oczywiście, jeszcze oczywiście Wam pokażę mniej więcej, jak wygląda domek. Tak wygląda domek. Ogrzewanie gazowe, takie wielkie butle. To jest nasz e, ogródek, ogródek, bardziej to trawnik. Ogródek jest tam, domek jest tutaj. Tak więc tak to wygląda mniej więcej, tutaj jest to wszystko ogrodzone, więc jak na angielskie warunki to dość duży e, ogród. Tutaj plantacja borówki amerykańskiej, nasza. W pakiecie mamy domek, nie płacimy żadnych rachunków takich jak prąd, e, gaz, woda. E, tutaj jeszcze mamy coś takiego jak council tax, tego też nie płacimy. No nie płacimy praktycznie nic oprócz tego internetu i tak jak mówiłem, mamy pracę, mamy e, domek holenderski, wszystkie te rzeczy, o których powiedziałem. Mamy też spory kawałek ziemi, który mogę tutaj wykorzystać, bo tutaj za mną stoi około trzystu uli i to jest mój osobny biznes. Ten barak, który tutaj widzicie, to jest taka naczepa od tira, nie wiem jak to nazwać, taka wielka lodówa. To też jest jakby moje, postawione po prostu u mojego szefa, on się na to zgodził, więc ja sobie to trzymam. Jak ktoś ogląda moje odcinki od dawna, no to Wiedz, po co to jest i, i na co i dla kogo. I wszystko ładnie, pięknie. Bardzo fajną rzeczą na pewno jest to, że praca jest bardzo, ale to bardzo blisko. Nie tracimy czasu, w ogóle nie tracimy czasu na dojazdy, no bo ja wychodzę równo o godzinie ósmej rano do pracy i już praktycznie w niej jestem, tak więc e, mogę sobie wstać, nie wiem, za piętnaście ósma i no i po prostu dotrę do tej pracy na czas. Tak więc jest to na pewno spoko rzeczą, na pewno spoko rzeczą jest to, że nie ma żadnych rachunków, więc można zaoszczędzić sporo kasy. No, ale część z Was zarzucała mi, że właśnie jeżeli pewnie masz takie dogodności, no bo to są jednak dogodności na angielskie warunki, mimo że pewnie taki domek nie jest dla każdego, to jeżeli masz takie dogodności, no to pewnie to jest jakaś najniższa krajowa, a może nawet i nie. No to nie. Ja myślę, że płaca tutaj jest naprawdę dobra i to za chwilę Wam wszystko tutaj wyszczególnię. Też bym chciał powiedzieć, jak wyglądają te zarobki w Wielkiej Brytanii, żebyście wiedzieli później, w którym miejscu jest, jest ten mój zarobek tutaj na farmie. Google mówi, że e, taka średnia płaca w Anglii to jest trzydzieści siedem i pół tysiąca funtów rocznie i to jest jeszcze przed zebraniem podatka. podatku. Zakładając, zakładając, że zarabiamy trzydzieści siedem i pół tysiąca funtów, do domu, jak sprawdziłem, to też mi Google powiedział, zabierzemy do domu około trzydziestu tysięcy funtów, co nam daje jakieś sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. No i to będzie odpowiadało mniej więcej dwa i pół tysiąca funtów już na rękę po podatku miesięcznie, czyli jakieś dwanaście i pół tysiąca. Ja już tak zakładam, że funt kosztuje pięć złotych, więc byłoby dwanaście i pół tysiąca. No i teraz jak wygląda e, zarobek przy tych czterdziestu godzinach, przy tym, że mamy ten domek, przy tym, że mamy te wszystkie rzeczy, jak wygląda taki mój zarobek. Akurat tutaj rok podatkowy w Anglii jest liczony od kwietnia do kwietnia, więc tutaj będzie, niedawno dostałem e, P sześćdziesiąt to się chyba nazywa, taki dokument, który podsumuje Wam e, zarobek za ostatnie dwanaście miesięcy, który za chwilę Wam tutaj wyświetlę. I w moim przypadku jest to, e, gdzieś Wam będę to na boku, mam nadzieję, wyświetlał, że się nie, nie pogubię i nie zapomnę o tym. E, jest to czterdzieści ponad cztery tysiące funtów, no ale to z podatkiem, więc już Wam pokazuję, ile, ile, jak to wygląda po podatku. Po podatku jest to trzydzieści pięć tysięcy dwieście. No i to sobie zróbcie razy pięć, to mniej więcej będzie to w złotówkach pokazane. Daje nam mniej więcej dwa tysiące dziewięćset trzydzieści trzy funty, tak mniej więcej Google mi to powiedział. dwa tysiące dziewięćset trzydzieści trzy funty, czyli to wychodzi jakieś niecałe piętnaście tysięcy, e, tak dobrze mówię? Tak, niecałe piętnaście tysięcy złotych e, miesięcznie. I tutaj już mówimy e, po podatku na rękę czystego przelewu. E, Podstawowa płaca u mnie wygląda tak, że to jest chyba w tej chwili trzydzieści trzy tysiące funtów miesięcznie. To jest taki dochód gwarantowany. Pozostała kwota, którą, którą gdzieś tam dostajemy, to są właśnie bonusy, które też Wam tutaj postaram się gdzieś wyświetlić, ale po prostu do tych trzydziestu trzech tysięcy trzeba sobie dodać resztę, no i, i po prostu resztę po prostu stanowią bonusy, które no, są dość wysokie. Bonus jest tutaj liczony od tego, im mniej kurczak zje, a więcej urośnie w jak najkrótszym czasie, <laughs> tym więcej tych pieniędzy po prostu dostajemy. Jest na to, mogę kiedyś zrobić taki odcinek o tym, jak ten bonus jest dokładnie liczony, ale już kiedyś o tym mówiłem na odcinkach. E, tak więc no, lwią część tej wypłaty jednak stanowią te bonusy, e, a takiego mm, gwarantowanego, gwarantowanej wypłaty e, po podatku i bez bonusa wychodzi mniej więcej dwa tysiące sto pięćdziesiąt sto osiemdziesiąt funtów, coś takiego, nie chcę kłamać, ale coś mniej więcej w tym przedziale. Musielibyście sobie sprawdzić po prostu, ile jest trzydzieści trzy tysiące po podatku i po ubezpieczeniu, ale kiedyś to sprawdzałem, to było mniej więcej dwa tysiące sto osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, pięćdziesiąt funtów, mniejsza o to, ale coś koło tego. No i reszta to są po prostu bonusy i em, tutaj akurat złożyło się tak, że ostatnio chyba w zeszłym miesiącu dostaliśmy taką najlepszą wypłatę, więc tą najlepszą wypłatę też Wam pokażę. trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt funtów, to bardzo dobra wypłata moim zdaniem. Eee, oczywiście zdarzy się tak, że tego bonusa w, to, w tym akurat miesiącu na przykład nie będziemy mieli bonusa, bo akurat tak się składa, że jakby kurczaki nam wyjechały i nie zdążą tego policzyć, więc dostaniemy po prostu w przyszłym miesiącu dwa bonusy i to pewnie będą znowu takie dosyć wysokie bonusy. Bardzo prawdopodobne, że właśnie będą, wypłata będzie mniej więcej taka jak ta ostatnia. E, tak więc tak to wygląda. Zarobki moim zdaniem dobre. Oczywiście znajdą się tacy, którzy mają lepsze. E, ja już tutaj w Anglii troszeczkę pracuję, bo ja pracuję około dziesięciu lat. Nie miałem jakiejś dużej ilości pracy, bo tak naprawdę pracowałem tylko e, w trzech miejscach, a tak naprawdę to w dwóch. Wcześniej pracowałem na farmie krów, no i tamte wypłaty były jednak zdecydowanie mniejsze. Pracowałem więcej godzin, chyba trzy cztery godziny <laughs> więcej niż tutaj, a pieniędzy dostawałem zdecydowanie mniej. Co prawda też miałem domek w, w tym wszystkim, ale, ale gdzieś tej, tych, tych pieniędzy było zdecydowanie mniej. Tutaj w tej pracy oczywiście są minusy, takie jak to, że jest bardzo duża odpowiedzialność. Jeżeli na przykład kiedyś tak to, to się już zdarzyło menadżerowi, nie pojechał po prostu na alarm, em, wywaliło korki w kurniku, no i po prostu cały kurnik czterdzieści, akurat siedem tysięcy, bo tamte kurniki są troszeczkę większe, kurczaków się udusiło. Tak więc i na to mamy naprawdę niewiele czasu, bo jeżeli taki alarm nam się włączy i e, temperatura powiedzmy jest, nie wiem, trzydzieści stopni na zewnątrz, e, kurczaki są dość duże i kurnik już jest taki dosyć wypchany tymi kurczakami, no to, e, no to te kurczaki, to, to, to te kurczaki naprawdę mm, po pół godziny zaczynają już po prostu powoli od dwutlenku węgla się dusić, tak więc musimy naprawdę na to reagować. Praca jest dość odpowiedzialna, tak więc też pewnie jest za to e, tak płacone. E, tak jak mówiłem, spora odpowiedzialność, jest troszeczkę nerwów. Z drugiej strony to jest też ta beztroska, że jednak e, macie ten domek, że nie martwicie się o rachunki, że jesteście w stanie te pieniądze, jeżeli ich nie przepalacie oczywiście, to jesteście w stanie je gdzieś odłożyć i, i naprawdę e, dobrze za to żyć, gdzieś tam sobie tą przyszłość e, za nie zagwarantować. My się oczywiście tak staramy robić, jeżeli ktoś nasz kanał, nasz kanał, nasz kanał dłużej ogląda, to wie, gdzie te pieniądze mniej więcej wkładamy, co się staramy robić. My się po prostu staramy, tak pokrótce powiem, staramy się te pieniądze inwestować gdzieś w nasze biznesy między innymi, żeby później po prostu być niezależnym od pracy i żeby któregoś pięknego dnia po prostu powiedzieć do widzenia. Oczywiście tutaj też nas, to jest taka troszeczkę złota klatka. Eee, przez to, że jest tyle dogodności, to po prostu ciężko jest stąd odejść, no bo e, teraz ile ja musiałbym gdzieś zarobić, żeby na przykład nie mieć takiego samego domu, a taki sam standard życia, żeby tyle samo pieniędzy odkładać, to musiałby mi ktoś dać do tej wypłaty, czyli tych czterdziestu czterech tysięcy, jeszcze musiałby mi dorzucić z dwadzieścia tysięcy na wynajem i rachunki i tak dalej, żeby to wyszło, wiecie, chociaż na zero, żebym nie miał po prostu gorzej niż tutaj. Tak więc ciężko będzie mi to przebić. Ja już nawet jakoś specjalnie pracy innej nie szukam, bo po prostu moje założenie jest takie, że przetrwam już w tej pracy do końca, no i mam nadzieję, że moje po prostu biznesy, te, które tutaj widzicie, kiedyś ruszą na tyle dobrze, że, że będę mógł po prostu no, odejść. Ja akurat jestem taką osobą, która męczy się pracując u kogoś i wiem, że dla niektórych byłaby to, byłaby to praca marzeń, dla mnie jakoś tak niespecjalnie. Cieszę się, oczywiście wiem, że nie jest zła i tak dalej, i tak dalej, doceniam to, ale ja po prostu chcę pracować na własny rachunek, no i do tego dążę. Niektórzy mówią, że będę miał gorzej, jak będę pracował na własny rachunek, niektórzy nie. Nie spróbuję, to się nie dowiem. Tak więc mam nadzieję, że zaspokoiłem Waszą e, ciekawość. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie e, pod tym filmem. Ja chętnie zrobię e, taką odpowiedź, bo podejrzewam, że będzie sporo pytań, że dużo rzeczy nie powiedziałem, gdzieś nie, do, nie dopowiedziałem, coś mi z głowy wypadło, coś wydaje mi się bardzo oczywiste, a dla kogoś innego będzie nieoczywiste. E, tak więc zostawiajcie komentarze i ja po prostu zrobię taki odcinek e, odpowiadający na te komentarze. E, tak więc liczę na to, że wejdziecie teraz w sekcję komentarzy i każdy napisze coś, coś od siebie. E, zostawcie też łapkę e, do góry, żeby ten odcinek miał jakieś zasięgi. Mam nadzieję, że się fajnie przyjmie. E, długo się biłem z myślami, czy mówić o tych zarobkach, czy nie. Wiem, że niektórzy mówią, niektórzy mi doradzali, nie, nie mów, niektórzy mówili, a mów, teraz się wszystko mówi na YouTubie. I ja uznałem, że no czemu by nie zrobić takiego odcinka, zrobimy taki odcinek, najwyżej wykasuję film, jak coś będzie nie tak. U nas też praca, Wypłaty są w pracy jawne, nie ma jakiegoś takiego problemu, żeby, nie wiem, ktoś komuś nie mówił. Chociaż kiedyś coś było, kiedyś szef jednemu pracownikowi próbował coś takiego powiedzieć, żeby nie mówił reszcie. No to jednak może takie nie do końca jawne, ale oni wiedzą, że my między sobą mówimy, bo, no bo wiedzą, bo im sami mówiliśmy. W plusach i minusach też Wam może zrobię jeszcze taki jeden odcinek, już kiedyś coś podobnego robiłem, ale może tak bym troszeczkę więcej o tym opowiedział. Jednak tych plusów jest chyba troszeczkę cały czas więcej niż minusów i dlatego jeszcze tutaj jesteśmy. Eee, dobra, ja będę kończył, nie będę jakoś tego odcinka przedłużał. Do kolejnego, do kolejnej wrzuty. Trzymajcie się, subskrybujcie, nie zapomnijcie subskrybować właśnie. Do kolejnego, cześć.